Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś chciałbym przedstawić wam skróconą historię całego roku czwartego, czyli dodatek Poza Światłem oraz sezony Łowów, Wybrańców, Bezkresnej Nocy i Zagubionych. Zasubskrybujcie ten kanał po więcej materiałów z Destiny 2 oraz wpadajcie na Twitcha i Discorda 7, linki w opisie. Zaczynamy od wieści o zniknięciu planet Io, Mars, Tytana i Merkurego. Nie mamy też kontaktu ze skrybą Gensymu, Asherem Mirem oraz zastępczynią naczelnika Sloane. My udajemy się na Europę z powodu ciemności. Zostaliśmy wezwani przez nią, a w trakcie przeszukiwania dostajemy komunikat Varixa. Varix ukradł odprysk ciemności i próbował wezwać pomoc. W trakcie nadawania tego komunikatu pojawiła się nieznajoma Exo, która zabrała odprysk. Varix został sam na pastwę Eramis. Złapała go, unieruchomiła nową mocą, stazą i wyrwała rękę. Potem odeszła, a pojawiliśmy się my i uratowaliśmy Varixa. Od niego dowiedzieliśmy się o Eramis. Okazało się, że chce ona stworzyć armię Eliksni, wzmocnić ją stazą i zaatakować wędrowca. Udaliśmy się więc za nią i mogliśmy zobaczyć, jak jedna z jej sług, Phylax, dostaje stazę dzięki odpryskowi ciemności. Nie mogliśmy jej pokonać i musieliśmy uciec. Wracamy do Varixa i aktywujemy sieć komunikacyjną, aby nadawać na łączach. Po samej aktywacji pojawia się Krux Ciemności. Każe nam on udać się w głąb Europy, gdzie spotykamy nieznajomą Exo, Włóczęgę oraz Eris Morn. Cała trójka korzysta ze stazy, a Exo tłumaczy nam, że musimy nauczyć się używać ciemności. Dostajemy od niej odprysk i w Zikuracie odblokowujemy pierwszą runę. Oraz jesteśmy w stanie przetestować pierwszy raz stazę. Po tym wszystkim zaczynamy ofensywę. Pierwszą ze sług Eramis, którą musimy pokonać, jest Phylax. W międzyczasie rozmawiamy z Eris, Włóczęgą i Exo. Tłumaczą nam, jak niebezpieczna jest staza i jak bardzo musimy uważać. Również nasz duch rozmawia z nami o tym. Jemu nie podoba się staza, ale uznaje, że musi z nami zostać. Kolejnym z naszych celów jest Praxis. Po pokonaniu go widzimy scenę, gdzie Eramis nakazuje Atrax udać się do krypty z głębokiego kamienia. Sama Eramis przestaje kontrolować własną moc, a Kridis próbuje przemówić do niej. Jednak Kel nie słucha. My udajemy się do kosmodromu. Okazało się, że Eramis potrzebuje posiłków i wezwała pozostałości z rodu diabłów. Nie byli dużym problemem, ale kolejnym jej pomysłem była aktywacja portalu Weksów na Europie. Mogło to zagrozić wszystkim, więc udaliśmy się na szturm Lustrzana Droga.
Portal był stworzony w trakcie Złotego Wieku, aby badać Weksów, a podczas szturmu dowiadujemy się więcej o motywach Eramis. Otóż za samą obsesją zemsty na wędrowcu stoi jego ucieczka podczas nadejścia ciemności na Ries, czyli planetę Eliksni. Przez to ta rasa stanęła na krawędzi zagłady. Kiedy Eramis zostaje już sama, udajemy się do niej. W trakcie walki z nią zamraża ona nas i naszego ducha. Odbiera nasz odprysk ciemności, ale nie jest on już nam potrzebny. Strażnik jest w stanie kontrolować stazę bez potrzeby posiadania odprysku. Dzięki temu pokonujemy Eramis, a ona kończy zamrożona na Europie. Po tym wszystkim dowiadujemy się więcej o przeszłości nieznajomej Exo. Otóż jest ona z innej linii czasowej, gdzie ciemność zapanowała nad strażnikami. Nasz strażnik nie był wyjątkiem, a Eramis przetrwała. Do tego tak naprawdę nieznajoma Exo nazywa się Elizabeth Bray, a jej przodkiem jest Clovis Bray, który zmienił ją w Exo. Oprócz tego musimy powstrzymać ostatnią służącą Eramis, Kridis. Odnalazła ona sposób na przywrócenie Eramis do życia, a pokonujemy Kridis w miejscu, gdzie Eramis jest zamrożona. W to wszystko wmieszana jest jeszcze Anna Bray. Szukamy dzienników Clovisa razem z Elsie, a w trakcie dowiadujemy się od niej, że w innej linii czasowej musiała ona zabić Anę, gdyż była ona pod kontrolą ciemności. Tak samo jak pod jej kontrolą była Eris, jednak nie udało się tam nic uratować. W końcu Elsie przełamuje się i wysyła wiadomość do Anny. Siostry spotykają się, ale spotkanie nie przebiega do końca jak chciała Elsie. Anna ucieka, chociaż przy drugim spotkaniu idzie o wiele łatwiej. Siostry godzą się i widzą się z S.I. Clovisa Breya. Z nim się nie dogadują, ale nam udaje się odzyskać miecz Rozpacz po współpracy z SI. I dowiedzieliśmy się przez to, że Banshee 44 jest Clovisem Brayem. Wracając jeszcze na chwilę do rozkazu Eramis, Atrax miała udać się do krypty z głębokiego kamienia. Tam mamy rajd i tam udało jej się sprowadzić Tanixa, a ona sama została pierwszą upadłą Exo. Po pokonaniu jej na stacji, Tanix postanowił sprowadzić całą stację na Europę, co zniszczyłoby ten księżyc, gdyby arsenał atomowy nie został zdezaktywowany przez strażników. Jednak udało nam się pokonać ich oboje. Sezon łowów zaczynamy od udania się na Księżyc. Dostawaliśmy komunikaty od Ozyrysa, że badał on manifestację magii Xivu Arath. Niestety stracił on Sagirę w trakcie, a był w trakcie polowania na wielkiego celebransa Xivu Arath. Kiedy docieramy na Księżyc, dostajemy jeszcze transmisję od ducha Glinta.
Mamy mieć zapewnioną pomoc od jego strażnika. Podczas naszej drogi do Ozyrysa on sam mówi o kryptolitach, które zostawia wielki celebrans. Służą one jako przekaźniki ciemności i pomagają przyciągać innych na jej stronę. Gdy docieramy do Ozyrysa, ma on właśnie zostać trafiony przez miecz rycerza Roju. Jednak rycerz zostaje zabity przez Wronę, który ujawnia się. Jest to strażnik, który wcześniej przed wskrzeszeniem był Uldrenem Sowem. Okazuje się, że Wrona służy pająkowi, który wymusił na nim to poprzez zamontowanie ładunków wybuchowych w glincie. Zaczynamy pomagać im likwidować zrodzonych z gniewu. Podczas tego Wrona doświadcza wizji o jastrzębiu, o piramidach pod wodą, o ziemi. Udajemy się na misję zwiastun, gdzie dostajemy księżycowego jastrzębia, a Wrona mówi nam, że wierzy w to, że te wizje to wiadomości od wędrowca. Savathun próbowała przeszkodzić w tej komunikacji. Sezon kończy się polowaniem na wielkiego celebransa. Łamie on Wronie nogi, jednak Wrona nie ucieka, a powstrzymuje teleportację celebransa. To daje nam możliwość pokonania go. W trakcie tego sezonu Ozyrys zdawał się zachowywać trochę dziwnie, ale do tego jeszcze wrócimy w przyszłych sezonach. Na razie udajemy się do pająka, gdzie możemy odebrać nagrodę. Tam mówimy, że chcemy w nagrodę zabrać Wronę. Pająk jest wściekły, ale daje nam to, co obiecał. Sezon Wybrańców zaczął się od przybycia cesarzowej Caiatl. Zażądała ona naszej lojalności. W zamian moglibyśmy dołączyć do kombinatu. Zavala nie zgodził się na to. Przez to kombinat Caiatl zaczął swoje operacje w Układzie Słonecznym. My mamy likwidować dowódców kombinatu w trakcie tego sezonu. Ozyrys zostaje doradcą Zavali, Saladyn służy jako dowódca polowy, a Wrona zostaje specem od zwiadu. Kombinat zdaje się koncentrować siły na innych rasach. Przede wszystkim mają wielką urazę do Roju za utratę Torobatl. A nas Caiatl wciąż próbuje przeciągnąć na swoją stronę. Okazuje się, że są plany zamachu na Zavalę. Jednak Ozyrys nie chce mówić nic naczelnikowi. Wrona odkrywa, że psiony mają technologię mogącą zamknąć duchy w klatce i zablokować światło strażnikom. Zamach nie udał się dzięki temu, że Wrona krzyknął do Zavali. Wtedy naczelnik zabił przeciwnika, a Wronę wziął za halucynację. Ozyrys po tym wszystkim zdenerwował się na Wronę, co było coraz bardziej podejrzane. Ale faktem jest, że Wrona nie powinien pokazywać swojej twarzy bez maski. Po tych walkach w rozmowie Ozyrysa, Saladyna i Zavali dochodzą oni do wniosku z pomysłem Ozyrysa, by wykorzystać chrzest ognia kombinatu na swoją korzyść. Zavala miał wyzwać Caiatl, a walka odbyła się między czempionami Ignowunem od Caiatl i nami od Zavali na czołgu kombinatu Halfasie Elektusie.
Dzięki naszemu zwycięstwu liderzy spotykają się i mają przelać krew, aby potwierdzić zawarcie traktatu. Niestety, ale wmieszały się psiony i zamknęły ducha Zawali w klatce. Obronił go Wrona, tracąc maskę, oraz sama cesarzowa. I wtedy Zavala widzi pierwszy raz twarz Wrony. Oprócz tego wszystkiego znaleźliśmy w tym sezonie Glykona, statek, na którym Calus przeprowadzał eksperymenty z użyciem wzgardzonych, aby połączyć się z ciemnością. Był tam jeden ze strażników, Katabaza, który pomagał w tym wszystkim. Okazuje się, że Calus zniknął podczas jednego z tych eksperymentów, a Katabaza zginął. Znajdując go, dostajemy opowieść Umarlaka i na koniec mieliśmy jeszcze ukryty pokój z koroną smutku, którą zabrał Ozyrys. Sezon Bezkresnej Nocy zaczyna się, gdy Weksowie pogrążają miasto w symulacji. W tym momencie Ikora przejmuje pierwszeństwo i każe nam znaleźć Mithraxa, Kela Rodu Światła. Mithrax miał uratować uchodźców z Europy, ale Weksy nie pozwalają im uciec, więc wchodzimy do sieci Weksów dzięki niemu i zajmujemy ich. Do tego znajdujemy rdzeń, a także pierwszy raz widzimy Quarię. Eliksni z Rodu Światła razem z Mithraxem dostają schronienie w dzielnicy Botsa. Nie są jednak mile przywitani przez Lakshmi II z kultu przyszłej wojny i mieszkańców ostatniego miasta. Naszym zadaniem w tym sezonie jest włamywanie się do sieci Weksów i znalezienie sposobu na wyjście z bezkresnej nocy. Lakshmi dzieli się z nami swoją wizją upadku ostatniego miasta, gdzie widziała upadłych i uznała, że są za to odpowiedzialni. Okazuje się też, że i święty nie bardzo dogaduje się z Mithraxem. Ozyrys jednak próbuje przemówić mu do rozsądku, ale dopiero na końcu ich rozmowy do świętego zaczyna coś docierać. Mithrax musi współpracować z Lakshmi, która nadaje do ostatniego miasta o niebezpieczeństwie ze strony Eliksni. Atakuje ona też Ikorę w swoich transmisjach i sugeruje, że obywatele nie mają już na nic wpływu. To doprowadza nawet do sabotażu ze strony mieszkańców, ale zostaje on powstrzymany przez Wronę. O ile Lakshmi chce jak najszybciej wywalić stąd Eliksni, święty próbuje wytłumaczyć, że ludzie nie chcą żyć obok potworów. Mithrax odpiera to opowieścią o potworach, a tym potworem dla Eliksni był Święty 14. W rozmowie ze Świętym dowiadujemy się, że Mithrax go przekonał, a Kel zauważył pewne początki przemiany. Po kilku tygodniach udało nam się znaleźć źródło bezkresnej nocy. Był to pochwycony umysł Weksów, Quria na usługach savathun. Mithrax chciał zniszczyć ten umysł, a Ozyrys złapać ją. Okazuje się też, że dostęp do archiwów ukrytych dostał Ozyrys. Pomiędzy naszymi wyprawami w sieć Weksów Lakshmi próbowała przekonać Saladyna i Świętego do zostania tytanem Straży Przedniej, zamiast Zawali, a nastroje w mieście były coraz gorsze. Po tym wszystkim udaje się nam pokonać Quarię.
Jednak nie był to koniec naszych kłopotów. Okazało się, że Lakshmi przez swoje urządzenie ściągnęła Weksów do miasta z pomocą Ozyrysa. Musieliśmy udać się do dzielnicy Botsa, by chronić Eliksni. Lakshmi zginęła, Eliksni obronieni przez Mifraxa oraz Świętego, do których dołączyli Ikora, Amanda i Zavala, a Ozyrys stał z boku, po czym uciekł. Po tej bitwie inne frakcje uciekły z miasta, a my musimy znaleźć Ozyrysa. W sezonie Zagubionych zaczynamy od próby aresztowania Ozyrysa. Razem ze Świętym udajemy się do Śniącego Miasta. Na początku dołącza się jeszcze Wrona, okazuje się, że wezwał go Ozyrys. W trakcie zadania spotykamy pochwyconych i Kelgoratha. Służą oni Xivu Arath. Gdy docieramy na miejsce, widzimy Ozyrysa razem z Marą Sov. Jednak okazuje się on nie być sobą. Niestety, ale jest to savathun. Zostaje ona zamknięta w krysztale podobnym do stazy. Jej układ, na który Mara się zgodziła, to usunięcie jej czerwia. W zamian ma wypuścić prawdziwego Ozyrysa i pomóc pokonać Czarną Flotę. Ale Mara potrzebuje Tekun do egzorcyzmu. Większość z nich zaginęła podczas powrotu królowej przez atak Xivu Arath. Jest to nasze zadanie przez ten sezon. Savathun przez ten sezon próbuje nas omamić, pokazuje wszystkie wydarzenia z tego roku i mówi, że tak naprawdę nam pomagała. Święty próbuje odnaleźć Ozyrysa, a pomaga mu Mifrax i szukają informacji w sieci Weksów. Do tego wciąż są problemy pomiędzy Wroną a Petrą. Niestety ona nie ufa mu, a on jej. Wrona wciąż chciał dotrzeć do savathun, by z nią porozmawiać, a że był traktowany w zły sposób, wciąż była ważna jego przeszłość, to w końcu sam się zakradł do królowej wiedźmy. Savathun zrobiła to, czego nikt inny nie chciał zrobić. Powiedziała, a raczej pokazała mu wspomnienia tego, kim był, czyli wspomnienia Uldrena Sova. Nie jest pewne, czy były one w pełni prawdziwe, czy trochę pozmieniane. Przez ten sezon dostajemy okruszki tego, co właściwie nam zagraża. Savathun przekonuje nas, że jest coś o wiele bardziej groźnego od niej, a Mara zdaje się to potwierdzać. Coś się czai za Czarną Flotą, Wzgardzonymi i Xivu Arath. Niedawno dostaliśmy ostatnią część historii, Egzorcyzm. Udaliśmy się do iglicy Mary, którą musieliśmy bronić przed siłami Xivu Arath. Po wejściu do środka zaczął się egzorcyzm. Obroniliśmy się przed kolejnymi falami wrogów oraz powracającym Kelgorathem. Marze udało się rozdzielić Czerwia i savathun. Jednak sama savathun uciekła, zostawiając i Czerwia, i Ozyrysa. Czerwia chce sobie zachować Mara, a Ozyrys śpi i nie jest wiadome, czy i kiedy się obudzi.
W tym sezonie mamy jeszcze historię Regi oraz Agera, która jest mocno powiązana z Marą i Uldrenem. Jednak ten materiał jest już wystarczająco długi, a omówienie tej historii znajduje się już na tym kanale, także zapraszam Was do tamtego filmu. I to był skrót wydarzeń w całym roku czwartym w Destiny 2. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do Was Strzybor. Do zobaczenia.